Początek poszukiwań. Jesteśmy tu z Dawidem i Sławkiem. Sławek na razie za samochodem, o tam się pojawił. Także zaczynamy szukanie. Dawid ma sygnał, ja mam sygnał. Zaraz będziemy sprawdzać, co tutaj mamy.
Oj, kolorowość to nie kopie.
Ja już mam pierwszy jakąś śrubę. Jak widzicie, śruba.
Łom jest wbity, jakby był potrzebny, to koło samochodu jest wbity, może się znaleźć. A ja to jeszcze uważam, Konrad, że te sreberka to były pochowane jeszcze może tam w tym budynku, a później zawalone to wszystko rozebrane, bo może pchnęli to wszystko tam wyciągane.
Tak, dlatego trzeba tu spokojnie przejść i wiesz. Zobaczcie, kolejny sygnał. Dawid też coś ma. Też masz śrubę? No to ja mam troszeczkę inną. Tu jest. Tu jest tyle kamieni jakiś. Dobra, odłóżmy. I zobaczmy pinpointerem.
O, mam czysty kawałek ziemi. Jakby ktoś chciał, to sobie tapnąć coś czystego ziemi, czystej ziemi to... Kurde, mam 2 na 40.
Tym razem mamy nakrętkę z urwaną śrubą. No ale nic, czyścimy teren. Zobaczcie, tu jest taki kanion. Zobaczcie, jakie wielkie doły tutaj są. Mam ochotę tam zejść z wykrywaczem i chyba za chwilę to zrobię. Jeszcze tu kawałek przejdę i się tam spróbuję zejść. Pochodzić jak saper po tych wszystkich wnękach, nie wnękach. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. Ale takie piękne w jedną i w drugą stronę zagłębienie. Taki kanion. Zobaczcie, kolejne kwietniowe grzybki. Jest ich tu całkiem sporo. Tu jest ich jeszcze więcej.
Także jakieś grzybki już rosną. Nie wiem, co to za grzybki, ale jakieś są. Zobaczcie, tu zacząłem kopać i wykopałem takie coś. Taką jakąś dziabachę leśną. Nie wiem, co to. No ale jest, na razie ją tutaj rzucę, bo tutaj mam drugi sygnał. I zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Chłopaki gdzieś odeszli dalej. Ja tu się kręcę na razie w kółko. Tu jest sygnał. Już widzę, że to jest kapsel. Niestety. No dobra. Tu kopałem dołek. Nie nagrywałem go, bo był żelaźniany, ale mówię, kopnę go. I zobaczcie, co dziwnego wykopałem. Taką rurę z takimi podwójnymi jakimiś otworami. Zaraz spróbuję to lepiej nagrać, żebyście widzieli. O, zobaczcie. Z jednej i z drugiej strony takie jakieś dziwne podwójne otwory. Nie mam bladego pojęcia, co to może być. Może ktoś wie, to podpowie, co to takiego może być. Dojechał do nas Krzychu i dowalił taką plombę.
Czyli tu na bank nie była ruda, tylko wapno kopali.
Zobaczcie, taki numerek. Także jest piękna plomba. W tych, tutaj na skraju tych wąwozów, co są na dole. Samochody są po drugiej stronie. Także piękna plomba.
Zero,
Zobaczcie, Dawid znalazł tutaj taką skałę ze skamielinami. Tu jest jakaś muszelka. Tu coś jest dalej. Tutaj też są jakieś pąkle. Także oddaję Dawidowi skamielinę. Niech ma. Dobra, koniec na dzisiaj poszukiwań. Nic ciekawego nie wyszło. Trochę łusek, trochę złomu. Ale powiem wam szczerze, podziwiam sapera za chodzenie po takich kanionach, bo to jest masakra. Dzisiaj żeśmy przeszli i powiem szczerze, mam dość. Samo schodzenie to pół biedy, ale później wchodzenie, wdrapywanie się na te kaniony to jest masakra. Nawet wyłączyłem już detektor i obchodzę to dookoła. No zaraz wam pokażę tu z lewej strony, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. To jest po prostu masakra. Takie kanionisko z jednej i z drugiej strony. A tam są samochody i do nich idę.
Na szczęście dało się tutaj dojechać niedaleko, więc nie trzeba było tyle kilometrów zrobić co wczoraj. Mimo że najlepsze fanty wyszły przy samych samochodach, to zrobiliśmy kupę kilometrów. Dzisiaj kilometrów nie było, ale za to teren był masakryczny. Idę teraz na miejsce, gdzie nie nagrywałem, a wyrzuciłem żelazko. Także zaraz pójdziemy i zabiorę to żelazko, żeby śmieci nie zostawiać. Jak tam dojdę, to się włączę i wam będę nagrywał, a później wam pokażę podsumowanie śmieciorów, ile śmieci tu wykopaliśmy. Na tej, zobaczcie, jakie tu pięknie wygląda. Na dół. Tak jest na poziomu, a tak jest na dół. Jest kosmos. Dobra. Także włączę się, jak dojdę do żelazka, żeby je zabrać i wam nagrać to. Dobra, doszedłem tutaj. Widzę dwa elementy z trzech. Także zobaczcie, tu jest jeden fragment żelazka, tu jest drugi. Ten najcięższy. Ale gdzieś jeszcze tu rzuciłem trzeci element. Spróbuję go zlokalizować. Bo wrzucałem trzy. Trzeci to była taka blacha tylko od tego żelazka. Ale jej w tej chwili nie widzę. Gdzieś tutaj musi leżeć. No nic, no w ostateczności zabiorę te dwa, a później następnym razem postaram się znaleźć ten trzeci element, bo go w tej chwili nie widzę nigdzie. On mógł polecieć trochę dalej. No gdzieś się ukrył. Nieważne, biorę te dwa elementy i zanoszę do samochodu. Wypakuję złom. Pokażę wam, ile żeśmy go wszyscy razem wspólnie znaleźli. No po prostu masakryczne ilości. Zobaczcie. To są poprzednie złomki. Wielki klin to sitko. Jakieś tam części z poprzednich wypadów. A tu zobaczcie, to wszystko. To jest końcówka wczorajszego dnia. Dzień dzisiejszy. Pełno takich różnych, wszelkiego rodzaju złomów. Przypuszczam, że to waży ze 20-30 kg. Także złomu, a złomu. No i na tym zakończę ten wypad dzisiaj. Dzisiaj wypad nie był zbytnio udany. Nie udało się znaleźć żadnej monetki, żadnego sreberka. Ale są też takie dni, że się nic nie znajdzie, a są takie jak wczoraj, że się trafiły trzy sreberka i był fajny wypad.
No nic. Życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt. To wam mogę życzyć, bo dzisiaj jest niedziela, ale wy to będziecie oglądać po świętach. Także życzę spokojnego odpoczynku po świętach i spalania tych kalorii, których każdy z nas najadł się przez święta, żeby teraz mógł spokojnie odpocząć przez te 2 dni, czyli niedzielę po południu i poniedziałek. I wy pewnie ten film obejrzycie we wtorek albo w środę. Także miłego dnia w pracy, miłego weekendu następnego i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie.